Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Jedi Upadły Zakon. Ostatnim razem odnaleźliśmy holokron Jedi, ale skradła nam go Trilla. Tym razem musimy wrócić na modliszkę i zaplanować prawdopodobnie razem z Cere, co dalej, w jaki sposób możemy ten holokron odzyskać.
Żeby przejść identyfikację. Strzelam! Jest za dobry! Uważać na niego! Cel padł!
O, skubany, nie zauważyłem ty.
Ruszać naprzód! Wystarczy jedno trafienie. Dopadniemy cię za to!
Dobra. Tam są kolejni.
Dorwę cię! Nie ociągaj się! Trafię go! W końcu popełni błąd! Pobiegnę za nim. Zrozumiałem. Zostałem tylko ja?
Dobra. Oni są pokonani. Teraz musimy jakoś wrócić. Co tam? BD-1. Chyba tędy trzeba. Aha, są kolejni.
Brać go! Jak on to robi? Już po nas! Nie chcę tu umierać!
Doskonale poszło. Znaczy może nie doskonale, ale na pewno poszło bardzo dobrze. Dobra. Już jesteśmy praktycznie na modliszce.
Załogo! Gdzie jest cała moja załoga? Ej, co się dzieje? A tu jest wejście, kurczę. Nie, to nie jest wejście. Tam jest wejście, kurczę.
Cere, wiem, co się stało. Między tobą i Trillą. Co obie przeszłyście. Tak mi przykro. Byłem arogancki, głupi. Nie umiem pojąć, przez co przeszłaś. Ona ma holokron. I nie wiem, dokąd go zabiera.
Odpowiadam za drogę, jaką kroczy Trilla. A to, co teraz uczyni, to cena wszystkich moich błędów.
Nasze błędy to przeszłość. Naszą odpowiedzialność pokażemy, podejmując kolejny krok. To się liczy. Tego mnie uczyłaś.
Masz rację. Wiem, dokąd go zabiera. Do fortecy. Biorą tam Jedi. To siedziba inkwizytorów i miejsce udręki.
Swoją drogą forteca ta również występuje w serialu Jedi,
Miejsce, z którego uciekłam. Nie sądziłam, że jeszcze tam wrócę.
Nie udasz się tam sama.
znaczy Wojny Klonów, serialu o rycerzach Jedi.
Tylko z przyjacielem.
Tam jest chyba nazywana Cytadelą, ale została zmieniona chyba tutaj nazwa, troszeczkę inaczej to nazwali, ale wydaje mi się, że to jest to samo miejsce, także polecam obejrzeć serial, naprawdę.
Nie. Będzie ze mną Jedi.
Oho.
Klęknij.
Na czerwonym go będzie pasowała.
Sprawa Rady Jedi i z woli mocy Calu Kestisie. Wstań, rycerzu Jedi.
Jesteś gotów.
No raczej nie jest gotów, żeby stanąć oko w oko z prawdziwym Sithem.
Jaki ty?
Zostałby zmiażdżony w ciągu 2 lub 3 sekund. Niezależnie, czy by stanął do walki z Palpatinem, z Vaderem, z Maulem, czy nawet z Sidiousem. Zmiażdżyliby go po prostu. Nowa lokacja. Okej.
Cicho. Za cicho.
Nie lubisz przyrody, Greeze?
Tylko za szybą. Normalnie przyroda za mną nie przepada. Mam 4 ręce, ale jak widać dla większości drapieżników jestem na jeden kęs.
Potrzebuję chwili dla siebie.
Okej.
Czyli byliście tu, Cere, parę razy.
Wszędzie byliśmy, młody. Ciągle podróżujemy po galaktyce. Ale to ona opłaca rachunki, więc nie narzekam.
Lepsze to niż chowanie się na złomowisku.
I tu się zgodzę. <laughs> Widziałem w życiu parę złomowisk. A ta planeta była najgorsza ze wszystkich. Nie rozumiem, jak ktoś mógł... Wybacz.
Masz rację.
Szybciej, zgłodniałem. Wypróbuję przepis na wędzone żeberka kadu.
Dobra. Tutaj nie mamy czego szukać. Jeszcze zobaczymy, czy Cere coś powie po tym, jak nas mianowała rycerzem Jedi. Ale raczej nic nie powie.
Robisz spore postępy, Cal. Dobrze, że z nami jesteś.
Ratujemy galaktykę.
To trudne zadanie. Na pewno podołasz?
Dam radę. Lepsze to niż ukrywanie się.
Odwiedziłam wiele zakątków galaktyki, szukając ciebie. Jeśli nie powstrzymamy Imperium, wszyscy zginiemy. Ukryci czy nie.
Jestem gotowy.
Świetnie.
Często przychodziliście tu z Cordovą?
Nie. Właściwie nigdy mnie tu nie zabrał. Ale mówił mi o tym miejscu. Tylko ja wiedziałam, jakie jest jego położenie.
Ufał ci.
Podejrzewam, że tak. Miał nadzieję, że mu uwierzę i dokończę to, co zaczął.
Oby się nie mylił.
BD-1 tak uważa.
Bystry z niego droid.
Może to spokojne miejsce, ale to nie znaczy, że nie może być niebezpieczne.
No dobra. To przelećmy się do tej fortecy. Ile planet? Już mamy 7 miejsc. Forteca jest tak blisko Bogano? Ilum. 2 skrzynie zostały. Kashyyyk, 4 skrzynie, 1 sekret. 6 skrzyń na Bogano. 4 sekrety i bardzo dużo skrzyń na Zeffo. 1 sekret i 2 skrzynie na Dathomirze. Nur. Lecimy.
Kiedy będzie już po wszystkim, chyba w końcu gdzieś się zadomowię. Zakocham się, założę rodzinę.
To jasne.
Rodzinę?
Można się przysiąść?
Ty?
A co, myślisz, że ja nie wiem, co to miłość?
Pewnie mnie oświecisz.
A żebyś wiedziała, miłość jest piękna, ale wymaga pracy, podziwu, oddania, pociągu i szacunku.
Greeze, to zaskakująco wnikliwe.
Wiesz, ma się to doświadczenie. Ten przystojniak skradł niejedno serce.
<laughs> Wiadomo.
No, Merrin, przesuń się, ja bym sobie tutaj usiadł. Tak się wygodnie rozsiadłaś. Towarzystwa potrzebujesz, nie? Pewnie, że potrzebujesz.
Pora lądować, chodź tu.
Dobra. Forteca Inkwizytorów.
Niedobrze. Mają taką obronę, że zwykłe sztuczki nic nie dadzą.
Mogę pomóc.
Co masz na myśli?
Rytuał ukryje statek. Chyba.
Rytuał.
Ona się zna na tych sprawach.
Co? Hola, hola, zaczekajcie. Co trzeba będzie zrobić?
Złożyć ofiarę. Nada się jedna z twoich rąk.
Że co?
Nie spinaj się tak. Poczekam z przodu.
Ale wyluzowała się nagle, opuściła Dathomirę i taka luźna laseczka się zrobiła z niej. Tak kozaczy do Greeza.
Siostry, matko, użyczcie mi siły. Siostry, matko, użyczcie mi siły.
Okej, na coś się przydała w takim razie.
Cokolwiek robi, to działa.
Mamy jakieś szanse?
Stawiam na ciebie, młody.
Ja stawiam, żebyś się ogolił, Greeze.
Ruszajmy.
Kiedy wejdę, uruchomię ich poziom obronny. Potem unieszkodliwię czujniki, żeby modliszka mogła nas zabrać. Ty znajdziesz holokron.
Nie lepiej trzymać się razem?
Czuję przyciąganie. Stawką jest życie każdego dziecka z tej listy. Cokolwiek się stanie, cokolwiek zobaczysz, nie martw się o mnie, tylko weź go i uciekaj.
Zbliżamy się do fortecy.
Cokolwiek zobaczysz, czyżby to było...
Już czas.
Czyżby ona mówiła o pewnej jednej osobie? Wiecie, kogo mam na myśli?
Jest i forteca. O, jaki wzrok Cala, taki zabójczy. I zaczynamy. O, podwodna forteca. Jak tam wejść? Tutaj wygląda coś jak jakieś wejście. Oho.
Śluza ósma czysta. Ależ ta woda kapie. Hej, żołnierzu, jak tam... Włączyć alarm. Nie da rady moim umiejętnościom.
Mówisz? No i co, zdążyliście włączyć ten alarm?
Cal, jesteś tam?
Tak. Dobrze cię słyszeć, Cere.
Zlokalizowałam holokron. Przesyłam ci współrzędne.
Rozumiem. Wyruszamy.
Dobra. Tędy nie. A, hakowanie.
BD, musimy tędy przejść.
O kurde.
Nie zdołasz uciec.
Jest i Jedi! Ruszać naprzód!
Masakrowanie przeciwnika.
Mogę strzelać!
Powiadomienie o odbiciu.
Trafienie! Otworzyć ogień! Przyjąłem. Go! Niech pożałuje! O, aż się trzęsie!
Ładnie.
Czy tylko ja tu walczę?
Załatwić go! Nie odpuścimy ci.
Ładnie.
Taka praca. Nie chcę tu umierać.
Dobra.
Atakować go!
Znowu?
Trafiony! Już po tobie, Jedi.
Ale zabiłeś jego. Oż ty skubańcu. To ty tak możesz?
Powstrzymamy cię. Odsuńcie się, załatwię to. Nie nadążam za nim!
Oż kurde.
Jesteś tak bardzo słaby. Zginął jeden z naszych!
Następny!
Nie lubię tych z dwoma pałkami.
Stój! Zabić go wreszcie!
No.
Uwaga! Dobre trafienie!
Mówisz? Moje też jest dobre.
Ruszyć się tutaj. Nie odpuszczać! Zamknąć grodzie! Nie mogę na to patrzeć! Wykończę cię! Nie ugnę się!
Kurde, był szybszy.
Gin jak reszta! Jestem wolą imperatora.
To w tym miejscu Imperium stworzyło Inkwizycję. Torturowali tu Cere. Tu Trilla przeszła na ciemną stronę. Rozwalmy to, BD-1.
Trafić go wreszcie! Ubezpieczać mnie!
Nie wydajny człowiek. Jesteś niekompetentny.
Kurde, nie mogę jej zablokować po tych uderzeniach.
Przestań odbijać ataki. Błąd skaneru.
Cere, oczyściłem okolice, ale Imperium mnie tu zamknęło. Jakieś pomysły?
Cal, poszukaj sterowni. Mam pewien plan.
Chyba w jakiejś jestem.
Okej, gdzieś ja to mam podłączyć, ale nie wiem gdzie. Tutaj coś mam robić.
Trzeba prądu.
Widzę, że trzeba prądu.
Trzeba prądu.
Dobra, dobra. Spoko, Cal. Widzę, gdzie to podłączyć. Jeszcze raz, tam to muszę dłużej przyciągnąć. No, co jest? Kurde. Dobra. Jest prąd.
Wow, widziałeś, BD? No, coś się zadziało. Zobaczmy co.
Ło, jakie wybuchy. Dobra, można tędy przejść.
Unieruchomiłam zewnętrzne pole siłowe fortecy. Zalej bazę i płyń do głównej warowni.
To się nazywa plan.
Spotkamy się w środku. Powodzenia.
Przyjąłem. Ta sekcja wygląda marnie.
Kurczę, nie da się tutaj wskoczyć. Dobra, to jeszcze raz. Kurczę.
Poratujesz Slymen?
To jak ja mam to zrobić? A,
Gotowy na kąpiel? Trzymaj się!
to już rozumiem. No i co teraz? To ja miałem tam wypłynąć? Tędy? Nie. Co ja mam zrobić teraz? Nie rozumiem. Nie wypływać tędy. A jednak, kurczę. No to czemu się nie dało? Przydałby się jakiś punkt w ogóle zapisu tutaj. Dobra, tutaj na dół, skanowanie.
Słyszę, Bibi. Pokaż. Tutaj nie. Tutaj chyba. Lecimy. Mamy punkt medytacji. To myślę, że to jest dobre miejsce, by dzisiaj zakończyć ten odcinek, a w następnym odcinku będziemy kontynuowali przemierzanie fortecy. Także dziękuję serdecznie za dziś i słyszymy się w kolejnym odcinku oczywiście. To już będą końcowe odcinki Jedi Upadły Zakon, ale myślę, że dobrze się bawiliście, tak jak i ja zresztą, przy tej cudownej gierce. Jeżeli ten odcinek się podobał lub uważacie, że bardzo lamiłem, czy coś w tym stylu, zostawcie kciuka w górę, zostawcie suba na kanale, by oglądać więcej lamienia albo fajnej rozgrywki, zależy jak na to patrzycie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za dzisiaj, słyszymy się w następnym odcinku, do zobaczenia, cześć!